Młody to jest tak naprawdę jedyna osoba, którą można oglądać z X C. Ciągle ma nowe pomysły, stara się dla tych widzów, nie to co te leniwe ku...
Witam, witam. Architekt coś? Tak, tak, tak. Budujemy dzisiaj kolejne miasto. Tym razem będzie lepsze, jeśli coś nauczyłem. Dodałem też moda, że ten, że każdy mieszkaniec ma nick teraz, widza z czatu. Więc też będziecie w mieście. Czy widziałem, jak streamerka z Polski... Nie wiem, co się z pieskiem stało, widziałem tylko klipa, jak ja go potrąciła, no. No pa, patrz co mówi, Jezu, ile to psów i patrz.
Jezus, ile tu psów!
I kurwa, w telefon. Nie wiem.
Przyjechałam psa, kur... Przyjechałam.
Nie wiem, poje... to jest. I z tego co widziałem, to chyba nie ma jeszcze nad perwa na Twitchu. No też pewnie dostanie kwestia czasu, no. Chyba mam nadzieję, że dostanie. To co chłop napisał? Nie no, właśnie to jest kurwa Twitch chat, nie? Taki, wa taki wasz widok. Nie wiem, najgorsze gówno mogło się dziać na streamie i tak zanieść jakiś śmieszny coś napisze takiego. A właśnie o, widziałem jakiś filmik krótki, że można kurwa ten teren aż tak wysoko robić. Ja nie wiedziałem o tym. Ja myślałem, że moja góra w środku miasta to był szczyt już. To można normalną górę robić. Więc coś ich pokombinuję z tym dzisiaj, no. <laughs> No co? No. Trzeba coś dobrego wybrać. O! Na wyspach miasto właśnie myślałem, no, że może na wyspach. Na pewno się da jakoś zrobić ten miasto na wodzie. Na pewno się da. Idę siku i zaczynamy. Tutaj już zacznę, żeby się ładowało. Dobra, zaczynamy. Jak my chcemy zrobić to miasto? Bo nie chcę, żeby tak samo wyglądało jak poprzednie. Chcę coś nowego z <laughs> rondo. Dobra, mamy. To jest wjazd. I stąd zaczynamy. A, i są mody na przykład na prędkość mogę zmieniać, patrz to. Dajesz tak, sto czterdzieści na rondzie. Na pełnej pi*** żeby wjeżdżanie do, do tego miasta. Zaczynamy planować miasto. Elektrownia. Wiatraki. Szybka woda. Git. Szybkie ścieki. Dobra, zobaczmy, czy działa. O, jest, jest! Stop. O, jest, działa! Ten, ten to skuter, ale tutaj widz jest. Dobra, teraz zaczynamy planowanie, wszystko działa. O, są tu, dobra, zobaczmy, kto to jest. Pierwsi zawodnicy. Anonim. Kubix. Dwa, no. A, jest trzeci, dobra. Wszystko działa. A w aucie? Nikogo nie ma. Właściciel. O, nawet widać, puszek z właścicielem. Jak już... Czemu jestem cztery tysiące na minusie, no? Co jest? Dobra, ty. Miasto upada, dopiero się zaczęło. Nie wiem, jakim, <laughs> jakim wody, jakim wody doprowadzić. No, reset, ale to resetujemy. Dobra, idę tu, na plaży będziemy budować, dawaj to. Zapraszam, możecie się, możecie się przeprowadzać już tutaj. Ouu, ale wjazd tu jest. Dobra, zaczynamy tak samo, zaczynamy rondem.
Dzisiaj do mojego domu przyszli śmierdzący panowie w garniturach, zabrali mnie i moje dzieci, wrzucili do pociągu.
Dobra, to jest rondo.
Powiedzieli, że czeka mnie nowe, lepsze, okrągłe życie gównem i szczynami płynące, żegnajcie. Witam, chciałbym zapytać, czy należysz do jakiejś grupy rekonstrukcyjnej drugiej wojny światowej? Bo ten oboz, co budujesz, to kalkiem niezle wygląda.
Aj, prawie bym to samo zrobił co ostatnio. Dobra, zapraszam do miasta.
Witam burmistrza, znajdzie się jakiś wolny domek najlepiej przy rondzie?
Zapraszam, zapraszam. Jasne. Mam jeszcze wolne działki. sto czterdzieści na rondzie. W całym mieście sto czterdzieści niech będzie. O kurwa no, czekaj. Mamy problem. O, so, o, dobra. Mam to. Dobra. Dobra, wprowadzajcie się szybko, proszę, no. Tracę pieniądze ciągle. Ta, podatki od razu trzeba zwiększyć na starcie, no. Dobry pomysł. Wprowadzałem tak zwane mieszkania w kratkę.
Mój słodki Douglas.
Pieniądze się kończą. Muszę któryś tam level zdobyć, żeby móc teren zmieniać. Wtedy zaczniemy prawdziwą budowę. To trzeba, o, trzeba tutaj skorzystać z terenu od razu. Nie możemy się <laughs> marnować. Przy autostradzie od razu będą mieszkać ludzie. A teraz ostrożnie. <laughs> No nic, ktoś będzie musiał dymać zygzakiem do domu. A tu na końcu będzie mieszkał. Co tu jeszcze jest?
Dzień dobry, sklepy na rondzie to cudowna sprawa, nie mogę tam zaparkować, więc w trakcie jazdy wyrzucam dzieci, robię kółka, jak przeżyją i wszystko kupią, to wskakują mi do samochodu, cudowne rozwiązanie, prezydencie.
<laughs> Dzięki, dzięki. No nie ma tu parkingów, no. Trzeba przy, <laughs> no, trzeba przy drodze na rondzie parkować. No, ktoś się zbudował na końcu, patrz. Niewykształcony jakiś debil tu mieszka.
To ma być nowa fabryka mydła, nie zapominaj o tym.
Co ty piszesz, no? Dobra, kto tu jest? Samson, Kubuś, Poplas. Kurwa, ludzie tu z dziećmi się bawią na ulicy, a tu chłop sto czterdzieści można zakurwiać. To nic, no, trzeba uważać, nie? Czemu tu się nikt nie buduje? Zajebista lokalizacja, no jest oczyszczalnia ścieków, autostrada. Lokalizacja marzenie. Na wybrzeżu, domki. Domki na wybrzeżu. Czas na piknik. <laughs> Widzimy się jutro w południe na skraju parku. Jakiego kurwa parku? O, pa, buduje się, pa, mówiłem, że dobra lokalizacja. <laughs> Idealnie przy... <laughs> Ale ma, ale ma widok. Ja... Niewykształcony, no nie dziwię się, jak w takim miejscu chatę kupił. <laughs> Tutaj gówno spływa. No nic, jak to taka... Jest taki popyt na tą lokalizację. Więcej miast, znaczy więcej domków, więcej domków. Dobra. sto tysięcy osób się będzie mogło wprowadzić przecież. O kurwa. No muszę. Przecież to jest idealne miejsce do mieszkania tutaj, no.
What the hell?
<laughs> Dobra.
Oh my God, no way. Yeah, yeah.
Kurwa, ale prosta. Dobra, to trzeba dać ten, sto czterdzieści. Ty, chyba jakieś skróty muszę zrobić, co? Bo... Że chłop tyle dymał.
<laughs> Nie wiem, to zbyt O P to jest. Dobra, wprowadzajcie się, zapraszam. Ja pierdolę człowieku, widzisz to? Już to nigdy korków nie będzie w tym mieście. Pa, niech mają, na tym od razu szkołę postawię tu. Pa, od razu niech mają. Szpital? A, niech mają. Ja nie wiem, czy ja nie pobierałem czegoś czasem, jakiegoś moda. Bo wolno, leciało szybciej, nie? Ostatnio. Dobra, czekajcie, kurwa. Znaczy coś myślałem, coś mi wolno idzie. Muszę wyjść do menu. Zaraz wrócimy. Ej, kurwa, zapisałem? Zapisało się czy nie? Nie, kurwa! Nie, może się nie zapisało. Może to nie będzie rondowo. Czekaj. Ja pierdolę, to jest rondowo. To nic, trzeba od nowa. Zaczynamy. No i teraz leci czas, no. Tam to są sekundy leciały, tu dni od razu zapierdalają. Dobra, no musiałem tak, musiałem tak, bo to jest zbugowane, nie dało się stąd zacząć. Punkt widokowy niech mają, no. Tutaj. Tak, to jest to. Jest. Te skróty są dłuższe od głównej drogi. Jak teraz zauważyłem.
The Forest Service has stated that there is a risk of an imminent forest fire in the area.
O kurwa. Ej, co tak szybko się roz...
Residents are advised to avoid forested areas.
Dobra, podatki na maksa, potrzebuję pieniędzy.
Forest fire is raging in.
Ile kosztuje straż? dwanaście tysięcy. Pożyczka. Dobra, jedź, jedź. Dobrze, z krusikiem. Gaś. Mogę zobaczyć, kto jest strażakiem? Strażak. Po prostu. Nie no kurwa, na chuj ten dom! Las gaś! Ja pierdolę, przecież straż się spali zaraz. To jest straż? Nie, to jest straż. Nie no, tu komuś chatę okradają, tu się dom pali. Co ja mam zrobić? Nie, miasto upada, nie wiem czemu nawet. Tu się fajci, tu się wodą zatruwają. Dobra, mamy to. tysiąc dwieście osób. Dobra, zaczynamy. Dobra, jaki jest max? Kurwa człowieku, ale tu mieszkania będą. No to jest max. pięćdziesiąt koła na to wydałem. Ja pierdolę, no takie gówno. Co ja mam z tym zrobić teraz? Ja chciałem taką, cały masyw górski tu zrobić. <laughs> Ale droga! Co jest? O kurwa, przecięło chyba tą. Eee, to tunel się zrobił, ale scam. Ja pierdolę, dobra, zaraz trzeba będzie ją zabrać.
Ostatnio mój dom strawił pożar, bo w mieście nie było straży, aby go ugasić. Chwilę później nasz wspaniałomyślny burmistrz postanowił postawić wielki stożec za pięćdziesiąt tysięcy, który rozwiązał wszystkie problemy tego miasta.
<laughs> No nie wiedziałem, co to tyle kosztuje, no.
A tornado has touched down in the area.
Ja pierdolę, tornado jeszcze.
Seek shelter immediately if any is available.
Ostatnio zastanawiałem się, która godzina, na szczęście nasz burmistrz postawił nam wielki zegar słoneczny.
Co jest? <laughs> Czemu się uśmiechnęły chłopy? Że tornado im cały dom rozjebało. Tragedia.
Nie, się zakręciło idealnie w środek. Czy nie? Nie, dobra, spierdala. Dobra, wrócimy silniejsi, wrócimy silniejsi. Ile domów rozjebało?
Ładnie, ładnie. Bardzo ciekawie. Elegancko, haj. Ładnie, ładnie. Bardzo ciekawie.
Nie no, tragedia. Mogę tę górę jakoś sprzedać za pięćdziesiąt tysięcy? Potrzebuję pieniędzy. To bez tragedii, no.
Gandalf już rekrutuje Bilba na niesamowitą przygodzku samotnej górze, oby ci się tam smoczyci nie zrespil P O Z D R O sześćset.
<laughs>
Nareszcie jakaś kleska żywiolowa wywolana przez Nacher, a nie przez naszego burmistrza.
Ja no nie wiem, coś odjebało się, no odjebało. No tutaj to nie ma co budować, ja chcę górę. dwadzieścia trzy tysiące na to, kurwa, czy warto? No chyba warto. Teraz trzeba tu wyrównać teren. No, zbieramy pieniądze. O kurwa, ale rzeka, co jest?
Hit the area.
Dopiero się odbudowałem, no proszę, zostaw mnie. Ja pierdolę. No, nieźle, nie zniszczyło się dużo. Ty, bez tragedii, chujowe to trzęsienie. Dobra, robimy Beverly Hills tutaj. Takie podwójne osiedle i to, to osiedle łączymy z tym. Ten fajny. Dobra, i tu będzie dzielnica z, ze sklepami, ze szkołą, ze wszystkim. No, ty, ładnie to wygląda. Pas startowy. Elegancko. Pas do lądowania. Teraz drugi w drugą stronę. Teraz kołowanie. Ten wiadukt nie za blisko pasa startowego. <laughs> że, że ten? Nie no, chyba nie. No myślę, że podda radę, przecież zmieści się. Tak w sumie to... to kurwa, to miasto ma cztery tysiące ludzi, po co tu... <laughs> Po co tu lotnisko? Nie wiem, miasto mi umiera w śmieciach. Wszystko jest, wszystko jest, no. Wykorzystanie wysypisk czterdzieści sześć procent. Jest, leci! <laughs> Ale rozpęd zajebał. Chuj, no nie wrócą.
Tak, mieszka u nas cztery tysiące mieszkańców. Tak, mamy lotnisko międzynarodowe. Tak, palimy śmieciami, bo ich nie wywożą.
<laughs>
Tak, słyniemy z tego, że mamy najbardziej skomplikowaną infrastrukturę drogową.
Zapomniałeś o Wielkiej Górze za sto tysięcy w centrum miasta. O kurwa, to naprawdę już prawie całe jezioro, jezioro jest głównie. Już za chwilę. Jest, patrz! <laughs> No, na chuja ten pas budowałem, jak on tylko tego używa, no i drugi, patrz. O. <laughs>
Daj trochę czasu dla pilota, wiesz jak ciężko złapać czarnych ludzi w siatki i to z Biedronki.
Co ty piszesz, debilu? Ty, a może co zrobię? Zoo to będzie główna at- atrakcja naszego miasta. Trzeba dojebaną drogę tu zbudować. Droga za czterysta sześćdziesiąt koła, <laughs> a będzie warto, no, będzie warto. Dobra. Kurwa, to jest jednokierunkowa. Ja pierdolę.
To jest dwukierunkowa, mam nadzieję, tak? Czy nie? Chyba ta. <laughs> Dobra, no. Ta. Wybiegi dla łosi, reniferów, jasne, przyda się. Zaczynamy, dobra. Jeden wybieg. Ptaszarnia, będzie tutaj. Antylop, to tutaj obok. Toaleta, no jedna może być. Kurwa, to drugą toaletę postawiłem przypadkowo. A, warto było. <laughs> Ale samolot przeleciał akurat. Mam nadzieję, że nie, to, nie będzie to przeszkadzać dla zwierząt. Dobra, stadion. Trzeba trochę dać rozrywki tym ludziom. O kurwa, ale żem postawił. Nie no proszę, żeby się nie, nie spalił się tylko. Ja pierdolę, gdzie jest straż? Gdzie jest... Nie sięga tu. Jakim cudem postawiłem to na...
Meteorologists have issued a severe tornado warning for the area.
Nie no dobra, G G, jeszcze tornado idzie.
Residents seek shelter immediately. Seek shelter immediately if any is available.
Dobra, to jest koniec. Nie no dobra, to idzie przez środek. G G, koniec. Ty, bo to na stadion leci. Czemu to prosto na stadion idzie? A, skręciło, skręciło. No, to, to skręciło. Ty, przeżył. Minus tysiąc dwieście. Dobra, to jest chyba koniec tego miasta. Zbyt zjebałem coś, nie wiem co. Może to, że wydałem dwieście tysięcy na sto tysięcy na górę, pięćdziesiąt tysięcy na port, którego nikt nie używa, sto tysięcy na lotnisko i sto tysięcy na zoo. Może to. O, zaraz was uwolnię, spokojnie.
Meteorologists report that a devastating meteor will strike the city in the near future.
Właśnie uratowałem z dwie rodziny, nie?
Residents should any is available.
O! Co jest?
A sinkhole has occurred somewhere in the city.
Jest, meteoryty!
Stay out of harm's way and contact authorities with any information.
Gówno rozlane po całej zatoce, brak wyższej edukacji, brak straży, łączenie Austrad z skrzyżowaniem, brak transportu, nie wiem co zjebałem krules.
A meteor strike has occurred. Avoid the impact site and head to shelter if any is available.
Dobra, koniec.
Nigdy.
Właśnie chciałem coś, coś takiego zrobić, chciałem dzisiaj. Ale no, za dużo kosztowało to. Bo widziałem podobne przed streamem.
People are reporting flooding down below.
No.
There's no flooding down below yet.
Jakim cudem mu to działa na przykład, że taka, taka droga jest? Mam prawdziwy speedrun. O, tu elegancko z timerem.
Dwa razy mniej niż ja.
<laughs> Spoko taktyka.
No a wiesz, że ten chłop miał osiem jeden w tej grze, Kajsa? Znasz zasady, kurwa, co to jest?
No, witam, kurwa, co tutaj, co no?
Co robisz, kurwa, gnoju? Co robisz?
Witam.
Regulamin jest znany? Jest znany.
No dobra, nie wiedziałem, że tu jesteś, no.
No, właśnie, właśnie. Musisz być gotowy w każdej chwili.
Kurwa, no. <laughs> No, widzisz to? Wszedł i powiedział, że jebie. Mówiłem, że to plotki.
Co za
<laughs> O, macie, jednak jebie. No.
Jaka ulubiona małżonka?
Super to był streamek Michał, do momentu aż ten cringe śmieć przyszedł, szkoda widać, że go nie lubisz.
<laughs> Dzięki za donata.
Nie dziwota też bym się nie odzywał do takiego zjeba. Marcin jaki stan zakola?
Ty kurwa, ale wiesz, że to ten piąta dla mnie jest, kurwa.
Dzięki za piątkę.
Xayoo, widziałeś jak streamerka dzisiaj przejechała psa? Dalej wsadzasz kran w odbyt.
Da, widziałeś?
Widziałem.
Co sądzisz?
Mnie mogła przejechać ta streamerka, kurwa, moje życie i tak już nie ma sensu.
A kiedy powrót zdradzisz? Rąbka tajemnicy?
A, niebawem.
No tu pa. Taki gnomek. Czy zrobisz opening na powrót? O, widzisz, to jest pomysł na content.
Opening?
No.
Jest, kurwa, człowieku.
Skrzyneczki.
Nie chcę spoilerować, nie? Ale powiem ci, że mam z sześćdziesiąt kapsuł, z, z osiem worków, trzydzieści klasycznych chestów.
Czego? A,
Człowieku, jeszcze z osiem jajek do T F T.
a, no. Myślałem, że o C S a im chodzi, ale...
A, o C, no to w C S-ie też coś.
Ale ligę też może być, no.
W C S-ie też coś możemy przeotworzyć, o, oczywiście, że tak.
Wyzywałem twój dres.
No taki o wziąłem tutaj, no bo tutaj to szkoda i tak się ubierać.
<laughs> No, to prawda, no.
Tutaj człowieku staniesz na ziemi i jakimś cudem dupę masz ujebaną. Keczupem, kurwa, z gołąbków.
Nie no, jeszcze Luki chyba nie próbował tutaj tego jeść.
Boże, będę musiał sucharowi woda kazać oglądać, żeby spisał, ile donate'ów było dla mnie.
<laughs> No. No kurwa, Drakul.
O nie, Dracula!
<laughs> To taki wystrzelony.
Nie, co ty? Ale brudny jest, no nie pokazuj go, musi się umyć.
Nie, nie. No siema. Lamus? Elo, łysy.
No chodź, chodź, chodź.
Gdzie Domino?
Nie chciałem, chciałem, żeby mnie było widać.
Chodź.
Gdzie Domino?
Żeby widzowie o mnie pamiętali.
Troszeczkę, drunk stream.
Nie płacz, Marcin, nie płacz.
Jutro chyba będzie. Może będzie.
Bo już pewnie o mnie zapomnieli. A ja miałem kontuzję oczu. Bo się operowałem dla nich, żeby widzieć
Długa ta
Żeby
ich,
kontuzja coś, nie?
lepiej widzieć, co piszą.
żeby widzieć ich wiadomości na czacie.
No i co żeście narobili?
Ty to moja woda?
Nie wiem.
Nie, ale nie otworzone jest, jak chcesz. O, dobra.
Ale patrz, ja takie łyka wezmę, że ci nie zabrudzę, nie?
Chuj mocny gaz, jak coś.
Tak widziałem, jak się pieni na kamerce i myślałem, że dasz radę
Kurwa, ale mocny gaz.
Pytanie do Popo i Mar...
to połknąć, no.
Co jest, Marcin? Co chciałeś?
No, jest i Domin.
O, jest domino!
Co jest?
Jest i on.
Co jest, no?
Placę jednego złotego za każde szczekniecie domina w przeciągu dziesięciu sekund.
Eee, cicho, cicho.
Zeju odlicza trzy, dwa, jeden.
Płaci złotówkę za każde szczeknięcie w ciągu dziesięciu sekund. Szczekaj, szczekaj, szybko!
Ile kurwa było?
Nie wiem, nie liczyłem.
Policzyłeś?
Mam nadzieję, że...
Kurwa młody, to było dla ciebie, żebyś zarobił pieniądze.
Chudy... Dobra, ale... Chudy by chyba liczył, no.
Ja pier...
Czemu nie jesz moich smacznych dżemów? I czemu one się gotują na kaloryferze?
Kurwa. Chciałem to powiedzieć. Że tam tu...
Otwórz go.
Ty czemu ona jest otwarta?
Otwarty. Pokaż.
Tak?
Ty...
Oka. Może od ciepła je, bo jak się od gazu, czy nie?
Ej, to ten dżem tak...
Dżemem.
Ładnie pachnie chyba, nie?
Masłem orzechowym pachnie, no.
Dobra, to bicie w kask, a ja będę zgadywał kto.
Dobra, ale to bez kamery.
Dobra, jak was jest tak dużo,
Kurwa.
To był Domino.
każdy daje po tysiaku.
To jest kaskader, no przecież miał kask, tak?
No.
Kaskader. I chciałem, żebyś tu przyszedł do nas.
No, jeszcze Luki, no.
Patryk, o.
Kurwa, czy to jest prawie całe, całe bractwo?
Jaki? Jest! O, idzie, idzie, idzie.
Jedyny w swoim rodzaju.
I... Bo było pite, no.
Zadymiarz!
Jest i on!
Oskar!
Aki! Całe bractwo!
Całe bractwo. Bractwo X.
Bractwo X.
No i kask złożony.
No.
Dobra, ja już, ja już, mi już wystarczy, nie może odpalać Dracula.
No.
Fajran.
Idź Dracula.
Ja już dzień zaliczyłem. Młody to jest tak naprawdę jedyna osoba, którą można oglądać z X C. Ciągle ma nowe pomysły, stara się dla tych widzów. Nie to co te leniwe kurwy, jebane szmaty, jak na przykład ten frajer, czy tamten.
Ej.
Na, na mnie jeszcze nie pokazałeś.
No bo cię nie widać na kamerze. Domi... Dobra, kurwa, okej.
Młody, powiedz Bagiecie, żeby mi wracał do Leszna płytki poprawiać, tak chujowo zrobił, a nie w Warszawie teraz.
Odpal tego streama, człowieku, kurwa.
Człowieku.
To już nie są żarty.
Już jest dwudziesta pierwsza zero osiem, no. Młody tu musi siedzieć, zapierdalać, kurwa, jak zwykle całe XAYOO Industries bierze na barki, kurwa, bo reszta to chuja robi, nic nie robi, a młody jak zawsze fajne pomysły, kurwa, stara się i w ogóle, tak?
No właśnie.
Jaki ciężar na swoich plecach mam.
No, dokładnie, dokładnie.
No. No i idź, wypierdalaj robić to swoje nudne gówno, bo młody musi pomyśleć, jak rozjebać system następnym razem, tak? Pow wyjebajcie z X I.
Nie o to, żeby guziczki takie zawsze było.
Ta, słyszałem, słyszałem, co mówił o mnie Izak, kurwa, słyszałem, nie? Ale jebany, że się poznał na mnie tak szybko. Zniszczę cię, skowyr. Dorwę cię.
Ty, ale ja już odpaliłem jak coś.
Tak? A.
A, no to enter.
A,
A.
A,
A, trzymaj.
No to klikam, no.
a, nie?
Zapraszam, wszyscy idziemy, pędzimy.
Sądzić, a ludzie zaczynają pytać i mi wymyśl, Edyszak,
Ej, ty.
Kiedy następny stream będzie młody?
poddyszysz coś?
W niedzielę z malowania z Lukim. Zapraszam.
A, w niedzielę z Lukim.
A, wieczorem malowanko.
No.
Jak zwykle przygotowany stream od młodego, klasik.
No, a, normalka.
Klasik, klasik.
N J N połamane palce w niedzielę.
Dobra, wysyłam was, kurwa. Dzięki za dzisiaj, pa.
Będzie.